Hej wszystkim, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zagramy sobie Nurse. Ostatnio wspomniałem właśnie, że jest to dla mnie jedna z gorszych postaci do grania, ponieważ ja nie ogarniam jej blinków i bardzo ciężko mi się właśnie uderza surwa, jak już ten blink zostaje wykonany, albo za daleko się teleportuje, albo za blisko. I dzisiaj właśnie przetestujemy raczej mój brak umiejętności grania tą postacią. I dlatego sobie wybrałem perki, aby jakoś w jakimś stopniu, o zaraz wam pokażę, tylko się załaduję, aby po prostu sobie ułatwić jakoś rozgrywkę. Wybrałem sobie barbecue, bo jeśli uda mi się jakimś cudem powiesić surwa na haku, no to chociaż zobaczę, gdzie jest reszta. Na początku też meczu sobie zobaczymy aury innych ocalałych, abym już wiedział, gdzie się teleportować, bo jakbym ich szukał po całej mapie, to bym raczej ich nie znalazł. Plus Nurse jest strasznie wolna, jeśli dobrze pamiętam. No i tutaj, jak już uda nam się kogoś uderzyć, to zobaczymy aury ocalałych, którzy będą się leczyć, oraz tutaj na głośniejsze jęki. Może w jakimś stopniu też mi to pomoże. Ja generalnie grałem Nurse, jak potrzebowałem zdobyć ten achievek, gdzie chyba trzeba 3 razy zrobić blinka i potem złapać surwa przy genie. No to oczywiście ja to farmiłem, bo jakby nie mogłem tego zrobić normalnie. Także zobaczymy, jak się uda i obym chociaż jednego ocalałego powiesił w tym meczu. Okej, o, znowu jesteśmy na tym dzikim zachodzie, jak ostatnio przy, tak, świnką chyba wtedy grałem. Okej, wszystkie surwy są tam, więc teraz będzie pokaz. O, oczywiście, oczywiście, że trafiłem w drzewo, ale było blisko. Było blisko. Kurczę, mogłem sobie wziąć taki addon, który właśnie... Oj, no, nie wiem w ogóle, jak przez ścianę się teleportować. Ja chyba odpuszczę, bo oni już tam pewnie gdzieś robią gena, to po prostu pójdę tam. Tak będę chodzić po mapie, aż kogoś znajdę i po prostu przypadkiem uderzę. Tutaj, o, szkoda, że nie mam tego perka od... Okej, tutaj jest surf. No nie, Jezu, już myślałem, że to będzie hit. Ale może się jeszcze wprawię. On mi uciekł? Gdzie uciekł? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. O, Sable. Może Sable da się tutaj złapać. Spadamy. Gdzie biegniemy?
No nie, to znowu za krótko, po prostu znowu za krótko. A w ogóle jeszcze widziałem takie addo. O Boże, już myślę, <laughs> co ja zrobiłem teraz, ale nie udało się. Gdzie ona? Okej. Tutaj jest. Nie uda mi się, nie? O matko, udało mi się to zrobić. Może Nurse jeszcze będzie moim mainem, jak tak dalej pójdzie. Kto wie. O, okej. To uderzyliśmy, pomogliśmy sobie. Zniszczy mi hak? A co ona tutaj? Nie, nie niszczymy teraz haka. Tego się nie spodziewałem. Już mamy drugą osobę teraz powieszoną na hak. I nie wiem, czemu to zrobiła. Chyba myślała naprawdę, że zniszczy. Że potrafi zniszczyć, zanim powieszę. Tutaj ktoś spadł. I zaraz będzie... O, jest, weszło to teraz. O Boże, już mam dwie osoby na haku, jeszcze jedną osobę ranną. Nie, ale nie było źle, było dosyć blisko. Kurczę, aż jestem normalnie taki troszkę podekscytowany tym, że taki początek meczu mam. To ja... O kurde, oni już tam się leczą. Udało im się. No trudno. Teraz jest tylko Rick ranny, tak? Tak. Oj, za blisko. No trudno. Uda nam się? Tutaj był? Tak, Jezu, jak to blisko brakowało. Naprawdę, to już powinien być hit. I teraz jesteśmy w kropce. Ponieważ wszyscy są... <laughs> Nie mogę wejść na schody. Wszyscy są wyleczeni. I wracamy do punktu wyjścia. Ale chociaż dwie osoby były powieszone, tak? Ja liczę, że jeszcze coś w tym meczu potrafię na górę? Oj nie, nie tak, nie tak. No dobra, zniszczymy chociaż gena. Tam robimy generator. Mamy dwa blinki? Mamy dwa blinki.
Gdzie oni są? Tutaj jest jedna. To może pójdziemy za nią, bo ona tak się podłożyła ostatnio. Kto to był? Meg. Może ona wcale nie potrafi tak dobrze grać. O matko. Naprawdę chyba nie potrafi. O, tam mi tutaj zniszczy paletę. Jest powalona, wow. To było naprawdę bardzo ładne. Tutaj jest piwnica? Czy tutaj jest piwnica? O, jest piwnica, okej. No to sobie pójdziemy do piwnicy z Meg. I to nam powinno pomóc w tej rozgrywce. Mieć surwa w piwnicy. Oj, daj się powiesić. No. Okej, tam jest jeden surf. A, czy... O Jezu, przestańcie. Tutaj trzeba zniszczyć tego gena. Ta już tutaj robi, kto to jest? Nie pamiętam, jak ona się nazywa. Nie pamiętam teraz. Niech tu nie biega jeszcze? Nie, okej. Okay. O nie, myślałem, że trafię. Ktoś schodzi tutaj? Tak, teraz. Okej, no to nie, to już będziemy tutaj musieli uderzyć Rika, tak. Jej nie chcemy. Ja bym chciał, aby nam się udało... Tutaj jest Rick, okej. Dobra, nie, to Rika już musimy dorwać. Rika musimy już tutaj dorwać. Dwa... O Jezus Maria. Czemu ja tego nie przewidziałem? A chyba jest taki jeszcze addon, który dodaje dodatkowego blinka? Chyba tak, chyba jest coś takiego. Czy ja go dorwę? Czy ja go dorwę? Chyba nie. Co ona robi? Jaki w ogóle jest jej plan? A, zgubiłem ją? <laughs> Czemu ja tego nie trafiłem? To nic, to nic. Jeszcze mamy tutaj szansę. Matko! Gdzie ona teraz jest? Tam uciekła?
Oni mi zaraz tutaj zrobią generator. To już powinno trafić. Moim zdaniem to był hit. To był hit. Kurczę, szkoda, że nam tam Meg uciekła. Tam jest ranna. Meg chyba, wiecie co? Meg musimy dorwać. Nie udało się. Nie udało się. Ona gdzieś musi tutaj właśnie być. Jest dorwana. Tak myślałem, że się uda teraz. Po prostu się nadziała na tego blinka. Ono już ma trzeci hak, czyli zostanie nam tylko trzech surwów. Rick jeszcze nie był na haku i ta Tori, tak? Szybko zrobili tego gena. Gdzie są bramy? Sable. Jest <laughs> utrafiona. <laughs> Trafiona. To może dwa surwy zabijemy w tym meczu? Jeśli się uda. Jest, okej. To było ładne i może się wprawię w tą nurse. Kto wie. A, tu nie ma haka. Okej, no to pójdziemy sobie tutaj w takim razie. To pójdziemy tutaj. Tylko tu jest blisko bram, no ale już trudno. To już trudno. A, mogę wziąć, wiecie co mogę wziąć? Noeda. Tam ktoś otwiera bramę. O. O. Czyli tu ktoś pobiegnie? Tutaj ktoś może być. Ktoś otwiera tam bramę. Okej. Teraz jest problem. Teraz jest problem. Okej, a może? Może nam się uda Ricka? Pójdziemy za Rickiem. Pójdziemy za Rickiem, wiecie? O nie, czy ja zrobiłem błąd? Czy ja zrobiłem błąd? Nie, nie, jeszcze nie. Okej, tędy. Nie. Źle zrobiłem. O nie, tutaj jest. To może nam się jeszcze uda dorwać Ricka. Nie, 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 nie. Już mu biegną tutaj na pomoc. To będzie po prostu pościg za Rickiem w tym momencie.
Nie, tędy nie uciekniesz, kolego. Z której strony on teraz pójdzie? Chyba mi nie uciekł, prawda? Tutaj jest, okej. Nie, gdzie on jest? Ja teraz nie wiem, gdzie on jest. Tam jest. Nie zdążę się teleportować, nie zdążę. Chyba. Okej. Cofnie się? Czy nie cofnie się? Tu go nie ma. Tu go nie ma. Chyba pójdzie tutaj. Czy nie? Ucieknie. Dobra, to tamtej bramą poszedł. No okej. Ale nie poszło aż tak tragicznie. Niektóre blinki miałem bardzo ładne. Więc w sumie tutaj brakuje troszkę wprawy i będzie perfekcyjnie, tak mi się wydaje. Super, dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.